Kolejna odprawa przedmeczowa. Czy to najważniejsza odprawa sezonu? Co powiedział nam Jakub Kowalik przed meczem z SPR Stal Mielec? Czy łatwiej zmobilizować się po wysokiej porażce takiej jak ta w Puławach, czy po meczu na styku?
Myślę, że to nie ma żadnego znaczenia, bo chcemy wygrywać każdy mecz i na każdy mecz motywujemy się tak samo.
Czy Kuba traktuje najbliższy mecz wyjątkowo ze względu na ciężar gatunkowy i sytuację w tabeli?
Tak, to jest wyjątkowy mecz, no bo to są derby południa Polski, można powiedzieć. I ten mecz z Mielcem zawsze dla nas to są jakieś dodatkowe emocje i chcemy go bardzo wygrać.
Czy godzina rozgrywanego meczu ma dla Kuby jakieś znaczenie?
Godzina meczu dla nas nie ma żadnego znaczenia, czy gramy o godzinie 14 czy 18. Równie dobrze, równie tak samo wychodzimy zmotywowani.
Kto według Kuby ma silniejszy rzut? On czy Mrozu?
Ciężko mi powiedzieć odpowiedzi na to pytanie, trzeba zapytać naszych bramkarzy, ale wydaje mi się chyba, że Mrozowicz ma mocniejszy.
I na koniec pytanie, na które Kuba na pewno zna odpowiedź. Kto rządzi w południowo-wschodniej części Polski w piłce ręcznej?
Tarnów.